Będąc młodym pracownikiem serwisu, wróciłem właśnie ze szkolenia ideologicznego, które otrzymałem będąc członkiem nowych związków zawodowych. W jego kontekście wszedł raz do mnie klient o wyglądzie mocno podejrzanym.
Dzień dobry, panie inżynierze.
Dzień dobry, co się panu popsuło?
Szlag by to trafił, cholera jasna, nie mogę w mordę kopane od pewnego czasu słuchać mojego radioodbiornika na falach średnich i krótkich z powodu pieprzonego łomotu i buczenia, jakie się dobywa z niego.
Niech się pan uspokoi, wszak ma pan przed sobą członka.
Cholera, nie zapiąłem się.
Nie, nie, rzeczone miejsce ma pan zupełnie w porządku. Wspomniałem właśnie o sobie, jako że jestem członkiem nowych związków zawodowych. Spróbuję dokonać u pana naprawy w ramach uwiarygodnienia nowej organizacji związkowej. W tym momencie odebrałem z rąk zdez, z, zdez, zdez, zdezodorowanego klienta odbiornik radiowy marki Ślązak i zapodaną do sieci lutownicą za pomocą cyny zalałem wzmiankowane uszkodzenia. Następnie za pomocą szczypiec płaskich i młotka wyrwałem fale średnie i krótkie oraz zablokowałem przełącznik zakresów, tak by znalazł się na sztywno na fali zalecanej na szkoleniu. Już po wszystkim, niech pan sprawdzi. Klient zapodał był odbiornik do sieci.
Godzina dziewiętnasta, tu Warszawa, program pierwszy. Dziennik wieczorny. Dziś odbyło się posiedzenie Komitetu Obrony Kraju pod przewodnictwem generała armii Wojciecha Jaruzelskiego.
Tak, teraz wyśmienicie odbiera, ale nie mogę go przełączyć na inny zakres.
Dokonano przeglądu i oceny sytuacji międzynarodowej, a zwłaszcza zagrożeń wywołanych agresywną polityką państw bloku północnoatlantyckiego.
To już niepotrzebne. Znalazłem panu właściwy. Już nie musi pan szukać.
A skoro tak, to stokrotnie dziękuję.
Omówiono również w świetle wymagań obronnych
Ile się należy?
Pan zdaje się jest z podziemia, więc wystarczy, jak załatwi mi pan książeczkę górniczą.
wyniki akcji kontrolnej Wojskowych Grup Operacyjnych przeprowadzonej w grudniu ubiegłego roku. W rozpatrzonych sprawach przyjęto stosowne wnioski.
Oto ona. Nie posiadam się i spadam. Uaaaa!
I w ten oto sposób wróciłem na właściwą drogę zbłąkanego klienta i jednocześnie uzyskałem możliwość zakupienia majtek, bez których jako aktywny członek nie mogłem już wytrzymać, co będę kontynuował w następnym odcinku.